Radio Jaskółka.
Dzień dobry, znów proszę Państwa jesteśmy w studio Radia Jaskółka, niezwykłego radia, które poświęcone jest, można powiedzieć, jednej osobie. Jest to patron tego roku w Bydgoszczy, Andrzej Szwalbe, a dziś z nami gość, jak każdy z naszych gości niezwykły, Józef Herold, wieloletni dziennikarz, publicysta, dyrektor Old Film Festival i pomysłodawca niezwykłego konkursu związanego z Andrzejem Szwalbe oczywiście.
Witamy bardzo serdecznie i poprosimy o rozwinięcie pomysłu, ponieważ jesteś pomysłodawcą Matury ze Szwalbego. Pogadajmy o tym.
Znaczy, ja myślę, że Andrzej Szwalbe przede wszystkim jest w pamięci Bydgoszczan, nazwijmy to 50+, 60+. Natomiast z upowszechnieniem tej zacnej postaci, no pewien kłopot mogą mieć dzisiejsi dwudziestolatkowie i to jest zrozumiałe. To jest zrozumiałe. Więc żeby przybliżyć tę postać także młodym bydgoszczanom, wymyśliłem, jeżeli to tak można powiedzieć, konkurs wiedzowy i ci młodzi ludzie i ci uczniowie szkół średnich będą mogli popisać się wiedzą o Andrzeju Szwalbe i to się odbędzie już niebawem, bowiem 16 czerwca w Pałacu Nowym w Ostromecku będzie finał tego konkursu, gdzie uczniowie tychże szkół będą zdawali maturę. Co to znaczy maturę? No taką maturę, jaką się zdaje, no, czy prawie taką, jaką się zdaje co roku, nie kończąc 18 czy 19 lat, ale taką klasyczną, to znaczy, gdzie jest stolik, tak jak ten, gdzie siedzi jeden uczeń, ma przed sobą kartkę i ktoś zadaje mu pytania, a on odpisuje, znaczy odpowiada na to pytanie. Nie ma żadnych komputerów, nie ma żadnych komórek. No ja wiem, czy ściągać nie można, zawsze można ściągać, ale teraz nie wiem, z czego to by miał i kto ściągać. I tam w teście będą się pojawiały pytania typu ile wnuków miał Andrzej Szwalbe. Nie wiem przede wszystkim, czy on miał wnuki, ale załóżmy, że miał, czy ma, to jednego.
Jednego. Tak, jednego.
Dziękuję. No i to jest prawidłowa odpowiedź. A pytanie będzie brzmiało, ile, znaczy hipotetycznie, no bo już co zrozumiałe nie będzie tego pytania. Ile wnuków miał Andrzej Szwalbe? I będzie tak. Nie miał wnuków, 4, 1, 2. A, B, C, D. No i teraz delikwent no albo wie, albo zgaduje. Jak zgaduje, to ma 25% szans.
<laughs> No tak.
No i będzie tych pytań 20, 30, szanowne jury to ułoży, a zwycięzca no, dostanie nagrodę.
Będą też przygotowania, rodzaj korepetycji maturalnych i lektura. Proszę powiedzieć coś o lekturze, bo to książka nieduża, a bardzo, myślę, ważna dla bydgoszczan. W tym roku szczególnie.
Tak, profesor Adam Bezwiński napisał taką pozycję pod tytułem Andrzej Szwalbe, portret niedokończony, no gdzie <laughs> mówi o tej postaci. Więc to jest, jakby to powiedzieć, taka no, ściąga w tej sytuacji. No, kto tego nie przeczyta, nie zda.
Nie zda.
Po prostu nie zda. Poprawek nie ma, czyli no, przepadł. Ale to będą jedne warsztaty, tak to nazwijmy, czy korepetycje, a drugie też będą dotyczyły, jedne w maju, drugie, jedne w kwietniu, drugie w maju, będą dotyczyły tej postaci, gdzie przyszli maturzyści ze Szwalbego będą się mogli douczyć po prostu no, na tych właśnie korepetycjach, żeby więcej wiedzieć.
Kto będzie prowadził te korepetycje? Jak to będzie wyglądało?
Tego dokładnie jeszcze nie wiemy, to się, że tak powiem, kształtuje, ale w tym środowisku, <laughs> między innymi dzięki Andrzejowi Szwalbemu, czyli Akademii Muzycznej, między innymi, no są profesorowie, są wykładowcy, zwłaszcza z teorii muzyki, no, którzy tę postać znają dobrze i spróbujemy ich poprosić do jury i dziennikarzy, no, którzy też się nauczą Szwalbego więcej niż wiedzą. No i oni ułożą pytania.
Panie redaktorze, mówiliśmy dziś czy mówimy o młodych ludziach, którzy powinni przynajmniej nad tą jedną lekturą się pochylić dotyczącą biografii Andrzeja Szwalbego i jak z tych obserwacji, które dotychczas już pan poczynił, jak młodzi dzisiaj na takiego wizjonera bydgoskiego reagują, patrzą, bo to jest <clears throat> człowiek troszkę innej już epoki, innego widnokręgu kulturowego, można powiedzieć zupełnie inny niż ci, którzy o nim będą pisać maturę. Tak jest zwykle w przypadku matury zresztą.
Ja szczerze mówiąc nie wiem, jak oni postrzegają Szwalbego, bo mam 50 lat więcej od nich, <laughs> więc...
Ale ta wizja już panu przyświecała przy konkursie, prawda?
Znaczy, ja zakładam, że ta wiedza jest mała. Może to jest błędne założenie, oby. Ja zakładam, że jest mała. Żeby ją powiększyć, to trzeba różne rzeczy, między innymi edukacyjne, nie tylko artystyczne, bo one trwają i będą, ale edukacyjne, żeby się nauczyć tego Szwalbego, skoro jest tak ważną postacią. Więc myślę, że to jest Niech to będzie trochę na zasadzie ciekawości. A któż to taki jest, że szkoła nam proponuje i tak dalej, rodzice opowiadają, 100 lat, to coś ważnego.
Mhm.
No, może są tacy młodzi ludzie, którzy po prostu jakby no chcą, że tak powiem, na własny użytek przekonać się, czy to rzeczywiście ten Andrzej Szwalbe to taki bardzo ważny. No niech tak będzie, bo się na pewno przekonają, że tak.
Mhm. Dla pana musiał być rzeczywiście bardzo ważny, skoro wyszedł pan z tym pomysłem. Kim dla pana? Bo wiem, że jako redaktor był pan też patronem różnych cyklicznych konkursów, Bydgoszczanin najpierw roku, potem się szukało Bydgoszczanina stulecia, wszechczasów. Gdzie tam Andrzej Szwalbe byłby ewentualnie w pana rankingu osobistym umieszczony?
Ja myślę, że Szwalbe jest jedną z najważniejszych postaci współczesnej Bydgoszczy, kultury. I tu właściwie dyskusja jest, znaczy nie tyle dyskusja, ale przedstawienie kolejnych jakby dowodów pod tytułem Andrzej Szwalbe zrobił filharmonię, Akademię Muzyczną, operę, jest bezcelowe, bo ci, którzy no, żyją trochę więcej niż 20 lat, o tym wiedzą, a ci, którzy żyją krócej, albo nie wiedzą, <laughs> albo nie chcą wiedzieć. Więc to jest trochę tak, że trochę inaczej jest, jak ktoś znał osobiście człowieka, a ktoś, kto jakby czyta o nim, czy ktoś mu opowiada o nim. Ja zdejmuję czapkę przed Andrzejem Szwalbe i to nie jest żadna figura, ale też nie chciałbym dołączyć do tego chóru, nazwijmy go przewrotnie beatyfikacyjnego, no, który chce sakralizować Szwalbego, że gdyby nie Szwalbe, to nie mielibyśmy filharmonii, opery i Akademii Muzycznej. Mielibyśmy. Trochę później, trochę inaczej, ale nie można powiedzieć właśnie, że gdyby nie on, to tego by nie było.
W innym czasie pewnie.
Ale na pewno zawdzięczamy mu inicjację. I jak mówimy o Szwalbe, to nie używajmy, znaczy, że to jest jakby ojciec wszechrozwoju tego miasta.
Znowu zdejmuję czapkę, ale nic nie wiem o tym, żeby Andrzej Szwalbe był kreatorem życia teatralnego w Bydgoszczy, czy żeby się w jakiś sposób szczególny zajął ekologią i parkami, których Bydgoszcz ma najwięcej, a on zbudował filharmonię koło parku, czy wreszcie, że to od niego wyszedł pomysł pobudzenia Wyspy Młyńskiej, po której pewnie spacerował, że on zwrócił Bydgoszczy potop. Ale to znowu <laughs> absolutnie nie chcę w jakimkolwiek sposób umniejszać, ale mówię, to sakralizowanie tego zacnego człowieka jest trochę jakby przeciw niemu, że on by pewnie dzisiaj tą swoją laseczką pogroził tym wszystkim, którzy tam klękają i mówią Andrzej Szwalbe, Andrzej Szwalbe. Ja ostatnio w takiej gazetce miejskiej, znaczy tą, którą wydaje miasto, przeczytałem obszerną rozmowę redaktora tej gazety z Maciejem Puto i Cezarym Nalkowskim. No właściwie mógłbym nie czytać, wiedząc, to jest kim są rozmówcy. I też tam nie ma jakby żadnych nieprawd. Tam wszystko jest prawdą. Tylko po pierwsze ta prawda już tyle razy powtarzana staje się nudna. Nie ma tam nic nowego. A poza tym uważam, że to o stuleciu Szwalbego nie są najlepsi rozmówcy. Nie chcę im tutaj wieku wypominać, ale oni no, byli chłopakami, jak był Szwalbe. Więc mówienie o przyzwyczajeniach Szwalbego, o tym, że tam tu chodził, to podziwiał, tu się spotykał, tak pracował, taką miał teczkę. No przepraszam. No ale <laughs> no to jest pewnie wzięte z czyichś wypowiedzi, przeczytane. Więc no to też kogo pytać w tej sytuacji? Ja gdybym zdecydował o tej gazecie i o tym, co ma się o Szwalbe pisać na stulecie, no to zapytałbym ludzi, którzy grali w orkiestrze wtedy, kiedy on był dyrektorem. Oni na pewno mają ciekawy pogląd na Andrzeja Szwalbę. I tu znowu może dojść do sytuacji, W której kolejny raz zdejmują czapkę przed Szwalbę, trzeba by powiedzieć, co mogłoby też wyniknąć już z rozmów ludzi bardzo posuniętych w wieku, 80 i dalej latków, którzy już mają dystans i mogą mówić, co chcą. I tak naprawdę zajmował się z dobrym skutkiem budowaniem filharmonii. No, z zespołem muzycznym i z poziomem artystycznym filharmonii można by dyskutować. Filharmonia Bydgoska, i tu pewnie ktoś mnie zastrzeli na ulicy z zespołu Filharmonii, to nigdy nie była super czołówka muzyczna Bydgoszczy, Polski. I podam tylko jeden przykład. Katowice, które mają podobny potencjał ludzki, nazwijmy, to jest miasto na poziomie 300 tam kilkudziesięciu, 400. To jest ten sam poziom. Jeżeli chodzi o, tak powiem, wkład ludzki, że się tak brzydko wyrażę. No ale WOSPR to było, co to jest, czego tu się nie udało zrobić. Pytanie dlaczego? W Katowicach można było stworzyć tak fantastyczną, a tu nie można było? Ja nie mówię, że to jest wina Szwalbego, bo teraz znowu może ktoś powiedzieć, no tak, ale to Katowice, Śląsk, Górnicy, Gierek, oczko w głowie i tak dalej, więc były pieniądze, była partia.
Oczko w głowie, prawda?
Tak, to prawda. To prawda, więc Katowice były trochę, że tak powiem, bliżej forsy. No, Andrzej Szwalbe był, znowu <laughs> nie chcę, był członkiem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i odwiedzał Komitet Wojewódzki, gdzie wyciągał pieniądze na to, co widzimy.
Dość skutecznie.
Dość bardzo skutecznie. Więc mógł, może mógł nawet więcej i może zamiast postawić kilka rzeźb, pomników wokół Filharmonii, nie chcę ich oceniać, bo ja się nie znam na tym, być może należałoby włożyć to w orkiestrę i podnieść jej poziom. Znowu pewnie, jak mnie ktoś już nie zastrzeli, to zastrzeli, bo mówię o tym, że należałoby na jakimś etapie podnieść Poziom orkiestry symfonicznej i filharmonii. Mówię to wszystko po to, żeby może nie tyle rozpocząć dyskusję, ale żeby rzetelnie i z próbą jakiegoś dystansu rozmawiać o tym człowieku, który naprawdę na te wszystkie tytuły honorowy obywatel, te wszystkie, na to wszystko zasłużył i koniec, zasłużył. Ale rozmawiajmy.
Po to jest ten rok.
Po to jest ten rok.
A twoje kontakty osobiste z Andrzejem Szwalbe były takie?
Ja nie byłem znajomym Andrzeja Szwalbe. Rozmawialiśmy może ze dwa razy w życiu. On rzeczywiście w kontaktach międzyludzkich był bardzo oschły, oficjalny, grzeczny, ale no to może Nelkowski i Puto wiedzą więcej na temat jego takich serdeczności i tak dalej. No, ale ja to rozumiem doskonale. Tym bardziej, że artykuły czy też recenzje muzyczne, które się pokazywały wtedy w tej Młodej Gazecie Wyborczej, nie zawsze były jakby nie tylko i wyłącznie pochlebne. No więc to zrozumiała, że Szwalbe nie mógł mnie zapraszać na kawkę i dziękować za to, że ktoś napisał coś tak jakby nie do końca tego. Ale miałem dwie właśnie ciekawe historie. Jedna właśnie dotyczy jakiegoś materiału odnośnie koncertu, ale to jeszcze, to przepraszam, ja jeszcze wtedy, jeszcze Wyborczej nie było, ja wtedy pisałem w takim tygodniku Kujawy. No wy jesteście za młodzi, więc wy nie wiecie. No ty może wiesz.
No ja go tylko znam
Pamiętam.
Tak, były takie Kujawy i tam były
z archiwaliów.
Pamiętam, pamiętam.
oblicza sztuki. I ja tam pisywałem coś tam. I była taka jakaś recenzja i to był tygodnik, jakoś tam po niedzieli woła mnie Ryszard Jaworski, który był wtedy naczelnym i mówi do mnie, wiesz, Szwalbe do mnie dzwonił. Ale o co chodzi? No on, wiesz, polemizuje z tą twoją opinią o tego. Ja mówię, to niech pan ją da, bo wtedy to było tak, że naczelny mówił na ty, a do naczelnego mówiło się na pan. Więc ja mówię, no to panie redaktorze, to niech ją pan da, niech mu pan zaproponuje, żeby on napisał, że on się nie zgadza z tym i z tym, bo to jest tak albo śmak. Ale wiesz co, bo on jeszcze mi powiedział, że gdybyśmy mieli taką potrzebę, żeby zatrudnić fachowca do recenzji koncertów, to on nam przyśle. Okej. No, <laughs> nic się tu nie da dopowiedzieć.